Witam, Piotr Kiewra. Ponownie jesteśmy w Puszczy Rzepińskiej, ponownie jesteśmy pod dębem Piast, dlatego że zaprosiłem Cię dzisiaj pod dąb Piast z tego powodu, że będziemy dzisiaj mówić o wzmacnianiu systemu odpornościowego, a jak już wiesz, dąb Piast jest w tej dziedzinie autorytetem. Co prawda roślinnym autorytetem, ale jednak. Co wpływa na nasz system odpornościowy? Pierwsza rzecz i chyba najważniejsza to jest równowaga w naszym organizmie. Równowaga między rozwojem ciała, naszego umysłu, ducha, ale również równowaga w naszych komórkach. Równowaga wewnątrz naszego ciała, między organami, między poszczególnymi układami. Jakie czynniki powodują osłabianie naszego systemu odpornościowego i jakie czynniki powodują wzmacnianie naszego systemu odpornościowego? Pierwsza rzecz, bardzo mocno osłabiają nasz system odpornościowy stresy. Już o tym wiesz, jeżeli śledzisz moje felietony na temat zdrowego stylu życia, to w kilku felietonach na ten temat napisałem. Napisałem tam, że stresy są największym twoim wrogiem. W związku z tym powinieneś się nauczyć zwalczać te negatywne stresy, te niepotrzebne dla ciebie, dlatego że wszystkich stresów nie jesteśmy w stanie wyeliminować z naszego życia i to nawet nie byłoby dobre rozwiązanie z tego powodu, że duża część stresów jest korzystna dla nas. One nas mobilizują do wielu pozytywnych rzeczy. Mobilizują nasz organizm, mobilizują nasz umysł do wielu, wielu rzeczy, do wielu starań, między innymi jeśli chodzi o zdrowy styl życia. Także wszystkich stresów nie wyeliminujemy, ale próbujmy, starajmy się wyeliminować te stresy, które są dla nas niekorzystne. Druga rzecz, wyeliminujmy z naszego życia negatywne skutki stresu. A te negatywne skutki stresu można wyeliminować poprzez ruch, poprzez różne formy ruchowe, takie jak bieg, marsz, spacer, marsz z kijkami, takie jak jazda rowerem. Dlaczego jest to dobry sposób na eliminowanie negatywnych skutków stresu? Z tego powodu, że stres powstaje w naszym umyśle, wysyłane są sygnały do naszego ciała i końcową fazą jakby tego stresu, tego napięcia, które powstaje w wyniku stresu, jest napięcie wewnątrz mięśni. Dostarczone są tam cukry, różnego rodzaju hormony, które przygotowują nasz organizm do walki. I jeżeli tej walki nie ma, jeżeli nie ma pracy mięśni, to te negatywne skutki będą trwały w naszym organizmie przez dłuższy czas. W związku z tym powinniśmy zrobić coś, co spali tę niepotrzebną nagromadzoną energię. Tym sposobem jest właśnie ruch.
Kolejna rzecz, wyeliminuj ze swojego pożywienia i ze swojego otoczenia trucizny, które powodują powstawanie niepotrzebnych stresów wewnątrz organizmu. Możesz to zrobić poprzez kontrolę tego, co jesz, czytanie etykiet. Na ten temat napisałem również kilka felietonów. Przeczytaj głównie te, które dotyczą naszego sposobu odżywiania. Kolejna metoda wzmacniania naszego systemu odpornościowego to dostarczanie do naszego organizmu wraz z pożywieniem tego, co jest naszemu organizmowi bardzo potrzebne, czyli witamin, minerałów, pierwiastków śladowych. Postaraj się, by w Twojej diecie były takie produkty, które dostarczają Ci tych witamin, minerałów, pierwiastków śladowych w takiej ilości, w jakiej ich potrzebujesz. Dzisiejsza żywność niestety zbyt wiele tego nie dostarcza, w związku z tym musimy być może wspierać się również suplementacją. Jeżeli czujesz, że w Twoim organizmie coś jest nie tak, że czegoś Ci brakuje, dlatego że Twój system odpornościowy jest słaby, to staraj się zmienić dietę. Staraj się poszukać tego, co Twojemu organizmowi brakuje. Najłatwiej to znaleźć, stosując zasady diety intuicyjnej. Poszukaj wśród felietonów na www.rzepin.net lub na www.piotrkiewra.pl felietonów dotyczących tej rzeczy, o której mówię. Kolejna rzecz, hartuj swój organizm. Hartowanie organizmu sprzyja wzmacnianiu systemu odpornościowego, szczególnie na takie sprawy przeziębieniowe, katar, grypę, anginę, czyli na choroby, które powstają w wyniku działania zimna. Jeżeli nie jesteś na nie przygotowany, jeśli twój organizm nie jest zahartowany, to często będziesz takie dolegliwości miał czy miała. W związku z tym, jeżeli się zaczniesz hartować, a możemy się hartować również poprzez zimno, również poprzez ruch, ale ruch na świeżym powietrzu i ruch w różnych warunkach atmosferycznych. Staraj się to robić systematycznie, również wtedy, kiedy jest zimno, kiedy jest mroźno, kiedy jest deszczowo. Zobaczysz, że tego typu zabiegi bardzo wzmacniają nasz system odpornościowy. Śpij przy otwartym oknie, często wietrz swoje mieszkanie. Kolejna rzecz, stosuj specjalne zabiegi hartujące, czyli stosuj zimną na przykład wodę, płucząc sobie stopy, nogi, płucząc sobie nos, drogi oddechowe lub stosując kąpiel czy prysznic na całe ciało. Możesz to spokojnie robić. Jeżeli zaczniesz to stopniowo stosować przez dłuższy okres czasu, to na pewno twoja odporność na wiele chorób zostanie wzmocniona.
Kolejna rzecz, hartują nasz organizm również choroby, które do tej pory przechodziliśmy, albo które możemy przejść. Często rodzice stosują wobec swoich dzieci izolację, izolują dzieci chorych, co nie zawsze jest korzystne z tego powodu, że w momencie, kiedy przechodzimy pewne choroby, nasz system odpornościowy się wzmacnia. Wzmacnia się na tyle skutecznie, że na te choroby już być może nigdy nie zachorujemy, albo jeżeli zachorujemy, to ten czas to będzie w przyszłości, w bardziej odległym czasie, czyli przechodzenie chorób, szczególnie tych przeziębieniowych, grypy, powoduje, że na dłuższy czas stajemy się odporni. Kolejna rzecz, i to jest nowość w tych sposobach dotyczących hartowania naszego organizmu, być może do tej pory o tym nie słyszałeś, stosuj irydoidy. Irydoidy są to takie związki chemiczne, takie składniki bioaktywne, które wytwarzają rośliny po to, żeby się chronić przed niekorzystnymi wpływami środowiska. Nie wszystkie rośliny je zawierają, ale są rośliny, które zawierają ich bardzo dużo. Ja Ci proponuję napoje bioaktywne z noni, które zawierają bardzo dużą dawkę irydoidów, a irydoidy bardzo silnie wzmacniają nasz system odpornościowy. I to jest tych kilka takich prostych, skutecznych metod wzmacniania Twojego systemu odpornościowego. Zacznij je stosować, a zobaczysz, że będziesz miał zdecydowanie mniej problemów z chorobami, z dolegliwościami, będziesz tryskał zdrowiem, energią wtedy, kiedy wszyscy inni będą się kładli do łóżek. Czyli najlepszą metodą na nasz system odpornościowy, na wzmocnienie naszego systemu odpornościowego są zasady zdrowego stylu życia. Stosuj je na co dzień. Na koniec chciałbym Ci przypomnieć takie stare chińskie przysłowie, które mówi w ten sposób, że mędrzec nie zwalcza choroby. Mędrzec pracuje nad swoim zdrowiem. W związku z tym pracuj nad swoim zdrowiem, a nie będziesz musiał zwalczać chorób. Z Klubu Zdrowego Stylu Życia mówił Piotr Kiewra.